Cześć, słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na fantastyczny haul i będzie to haul z letnimi ubraniami. Mam tutaj sporo krótkich spodenek, mam jedne długie dżinsy, kilka fajnych bluzek, no i chcę Wam pokazać, co sobie wybrałam. Wszystkie ubrania pochodzą ze strony DSTREET. I zaczynamy. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Pokażę Wam tylko tutaj, jak ubrania wyglądają na płasko. Zrobię Wam tutaj takie po prostu zbliżenia. Po pierwsze, mamy tutaj krótkie spodenki z guziczkami. Wydają się być, wiecie, takie komfortowe. Nogawka nie jest zbyt krótka, jest poszarpana, surowy stan i to mi się bardzo podoba. Podoba mi się też kolor jeansu i od razu Wam mówię, że ja mam tutaj rozmiar XS. Na początku zamawiałam S, ale okazało się, że no, SK jest na mnie zdecydowanie za duża, więc po prostu wymieniłam sobie na XS, więc taki będzie tutaj mój rozmiar. I jeśli chodzi też o te jeansowe spodenki, to one mają w sobie elastan, są elastyczne, będą rozciągliwe, więc to jest jedna rzecz. Kolejna, coś, co mi się bardzo spodobało, to są spodenki Moro. Tutaj również mamy poszarpany dół, surowe wykończenie. I tutaj ten pas jest dosyć szeroki, jest marszczony i wydaje mi się, że to będzie fajnie podkreślało talię. I mamy też tutaj wysoki stan, to jest coś, co bardzo lubię. A tył wygląda w ten sposób. I kolejne spodenki białe. Nie mam w swojej garderobie białych spodenek, więc stwierdziłam, że też taki model mi się przyda. I tutaj również mamy guziczki z przodu, mamy wysoki stan i tutaj dół jest również poszarpany, surowo wykończony. Kieszonki z przodu, z tyłu, wygląda to tak klasycznie. Bardzo mi się ten model podoba, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dalej, słuchajcie, mamy t-shirt. To jest taka blada czerwień, bym powiedziała, jest trochę oversize i tutaj mam rozmiar S. Jeśli chciałybyście, żeby t-shirt był bardziej dopasowany, to możecie sobie wziąć rozmiar mniejszy, XS. Ja tutaj widzę, że na mnie będzie oversize, ale mi to w zupełności nie przeszkadza. Ja lubię takie luźniejsze kroje, szczególnie jeśli chodzi o górę, o bluzki, w ogóle mi to nie przeszkadza. Tutaj z kolei mamy bluzkę w paseczki na krótki rękaw z kolorem zielonym. Ja zieleń ostatnio uwielbiam, więc zdecydowałam się na taki kolor, ale wiem, że jest jeszcze dostępny chyba inny odcień. I tutaj również mam rozmiar S. Tutaj z kolei jest bluzka, którą już nosiłam. Jest bardzo wygodna, cieniutki materiał, niezwykle elastyczny, delikatny wręcz. No i tutaj również paseczki i kolor zielony i od razu mówię, że tutaj ta bluzka jest troszkę krótsza, jest takim crop topem, więc brzuszek jest trochę odsłonięty i tutaj mam rozmiar S, no i ta bluzka jest super dopasowana, idealnie leży, XS byłaby zdecydowanie za mała.
Kolejna rzecz to bluzka, która jest troszkę taka bardziej elegancka, możemy powiedzieć, że do pracy, trochę taka muślinowa. Może być troszkę przezroczysta, ale to zobaczymy w praniu, bo jeszcze jej nie zakładałam i nie wiem, jak to wygląda. Tutaj rękaw jest podwijany, mamy guziczek, jest kołnierzyk, guziczki, natomiast dół wygląda tak, że można sobie z przodu przewiązać. I tak jak mówię, jeszcze jej nie mierzyłam, więc nie wiem, jak to leży. No i słuchajcie, na sam koniec dżinsy, długie dżinsy, które powinny być fajnie dopasowane, raczej takie, raczej rurki. No i tutaj mamy guziczki, też wysoki stan i jeśli chodzi o rozmiar, no to mamy tutaj XS. Więc dobra, tył wygląda tak, więc macie zbliżenie, małe kieszonki. Zgrabne, ładne, małe kieszonki, wygląda to całkiem nieźle, więc zobaczmy teraz, jak to wygląda na sylwetce. No i moi drodzy, mamy pierwszy letni outfit i zdecydowałam się najpierw założyć te krótkie spodenki jeansowe w kolorze niebieskim. Wysoki stan, powiem Wam, że są bardzo wygodne, fajnie przylegają tutaj do talii, więc się wszystko zgadza. Bardzo mi się podobają. Fajnie wygląda też to wykończenie tutaj na samym dole. No i do tego dopasowałam sobie bluzkę, właśnie ten crop top w paseczki. Myślę, że fajnie to wygląda i tak jak mówię, ta bluzka jest niezwykle cieniutka, jest niezwykle delikatna, idealna na upały, gorące dni. Powiedziałabym, że też taka może nie przewiewna, ale oddychająca, bo jest niewyczuwalna na skórze. No powiem Wam, że materiał genialny. Z tego co wiem, chyba też jeśli chodzi o tę bluzkę, były inne odcienie, ale ja zieleń uwielbiam. Nie wiem, ale od jakiegoś czasu, <laughs> już może nawet od kilku lat zieleń za mną chodzi i no, polubiłam ten kolor niesamowicie, szczególnie też kolor oliwkowy, to wiecie, sporo rzeczy tutaj w domu, też jeśli chodzi o wykończenie, mam w kolorze oliwkowym. No, zieleń to jest mój kolor, mój odcień, <laughs> więc chyba długo będę się tego trzymać. No, ale jeśli chodzi o te spodenki, bardzo mi się podobają. Te guziczki tutaj fajnie wyglądają. Kieszonki ładne, zgrabne. Są takie nieco dłuższe, więc nie odsłaniają zbyt wiele. Takie bezpieczne i komfortowe i myślę, że tutaj śmiało możecie zamawiać. Myślę, że będziecie zadowolone. Jeśli Wam się takie spodenki podobają i lubicie rzeczy, które ja sobie wybieram, to myślę, że i Wam mogą się te produkty spodobać. Tutaj mamy takie jakby lekkie przetarcia z tej strony. Natomiast one nie są zbyt duże, więc nie powinny sprawiać problemu, jeśli chodzi o późniejsze użytkowanie, eksploatację czy pranie. Tak klasycznie, nie dzieje się tutaj jakoś zbyt dużo, ale też jeśli chodzi o to szarpanie tutaj na dole, to powiem Wam, że widzę, że te nitki jakoś specjalnie nie wychodzą i całkiem nieźle się to trzyma, więc powinno to też być w ryzach, jeśli chodzi o dalsze użytkowanie i eksploatację tych spodenek, bo nic tutaj nie powinno się dalej pruć czy dziać, więc myślę, że będzie ok. Dobra, i zmienimy sobie teraz stylizację, założymy inne spodenki i kolejną bluzkę. Dobrze, no i tym sposobem mamy kolejny zestaw. Tym razem założyłam białe spodenki. One są bardzo podobne do tych poprzednich niebieskich, natomiast są po prostu całe białe. Też mamy tutaj guziczki, mamy wysoki stan, mamy tutaj poszarpany dół, są również elastyczne, ładnie dopasowują się do ciała, są niezwykle komfortowe. Nawet powiedziałabym, że te są troszkę dłuższe tutaj z tyłu. Tutaj z tego co widzę te sznureczki bardziej odstają, więc można to uciąć, ale tutaj jeśli chodzi też o to wykończenie, no to w miarę to wygląda. Tutaj ewentualnie też można coś uciąć i będzie ok. Natomiast jeśli chodzi o bluzkę, bardzo mi się podoba jej odcień. To powiedziałabym, że jest taka zgaszona malina, luźniejszy stan, nieco taki dłuższy rękaw. Wiem, że niektórzy lubią takie dłuższe rękawy, więc proszę bardzo. Mamy też tutaj obniżone ramię. Tak, mamy tutaj szycie, które kończy się właśnie w tym miejscu. No, SK jest tutaj na mnie taka oversize, ale bardzo mi się to podoba. Także tu mamy kolejny taki casualowy, niezobowiązujący zestaw na lato. No i kolejny zestaw prezentuje się w ten sposób. Nie jestem do końca pewna, czy ta bluzka pasuje do tych spodenek. Wydaje mi się, że tak może niekoniecznie, ale tutaj mamy spodenki Moro. To jest dosyć taki wyraźny print i górę założyłabym również też jakąś taką sportową, ale gładką, cielistą, tak żeby to pasowało. Jakiś beżowy t-shirt, beżowy top i będzie ok. Albo biały, albo czarny, beżowy. Bo te spodenki, one są w moro. Nie jest to zbyt intensywna zieleń, tylko powiedziałabym, że ten kolor jest trochę taki przygaszony, to moro jest takie szare, trochę wypłowiałe i powiedziałabym, że fajnie to wygląda. Fajnie, że to nie jest tak intensywne, nie jest takie pstrokate. To miałam właśnie tutaj na myśli. No i ten stan trochę, jakby ten model przypomina trochę spodnie w stylu paperback, dlatego że mamy tutaj to marszczenie, ten pas jest dosyć gruby. Widzę, że też tutaj w razie czego i tak spokojnie można włożyć pasek, żeby też te spodnie bardziej ścisnąć. One są trochę luźniejsze niż te spodenki, które pokazywałam Wam poprzednio, pomimo tego, że to jest rozmiar XS, to słuchajcie, one są bardzo rozciągliwe. Ja tutaj mam jeszcze sporo miejsca, więc zwracam Wam na to uwagę, że po prostu te spodenki są nieco większe, są nieco luźniejsze, są jeszcze bardziej elastyczne, więc no jeśli jesteście drobne, no to zdecydowanie tutaj XS warto brać najmniejszy rozmiar, jaki jest.
Dalej tutaj wszystko ładnie przylega, tak mi się wydaje, więc możecie spojrzeć. Natomiast tę bluzkę mogłabym dopasować do spodni jeansowych. Jest taka też casualowa, lekko taka też niezobowiązująca, przez to, że tutaj mamy przywiązanie z przodu. Ale już tak myślę, że do pracy to też można ją jak najbardziej założyć. Rękaw nieco taki dłuższy za łokieć, podwijany, więc tak to się prezentuje. Wiem, że też jest dostępne jeszcze w innym kolorze. Dobra, i już na sam koniec ostatni zestaw z długimi spodniami. No i kolejna stylizacja. Troszkę się tutaj oddalę, żeby pokazać Wam dżinsy i powiem Wam tak. Jak je pierwszy raz założyłam, to moje wrażenie, o wow, jakie są wygodne, jakie są miękkie, przyjemne, trochę jak getry. Fantastycznie dopasowują się do sylwetki. Ja powiem Wam, jestem zachwycona. Coś mi się wydaje, że to będą <laughs> moje ulubione dżinsy. Moja kolejna nowa ulubiona para długich spodni. Podoba mi się w nich to, że są mega dopasowane do sylwetki, są mega tutaj dopasowane przy kostce. Nic nie odstaje, tylko wiecie, wszystko to wygląda tak smukło i tak schludnie. Bardzo mi się to podoba, także dżinsy mega, mega trafiłam z dżinsami. Podobała mi się też to, że one tutaj mają guziczki, ja takich dżinsów nie mam. A przyznam się, że jakiś czas temu rozglądałam się za czymś takim w sieciówkach, nie mogłam znaleźć. Nie mogłam znaleźć nic, co by mi się spodobało. No a tutaj mamy coś takiego. Wiem, że też chyba był dostępny inny odcień, tylko musicie zwracać uwagę na rozmiary, czy są dostępne. Ale ja czuję się w tych spodniach jak w drugiej skórze. Także bardzo mi się podobają. Z tyłu to wygląda tak. Tak jak no, kieszonki są malutkie. Malutkie, zgrabne, na pośladkach ładnie to wygląda. Postaram się zrobić Wam jeszcze inne ujęcie, trochę z innej perspektywy, tak żebyście zobaczyły dokładnie. No, długość też idealnie, bo ja mam tutaj 1,62 m dla przypomnienia i jak widzicie, jest idealnie do kostki, długość jest tutaj no jak dla mnie perfekcyjna. Nie mam się do czego przyczepić, nic nie muszę ucinać, nic nie muszę kombinować. No i tutaj mam bluzkę w paseczki, też z takim nieco dłuższym rękawem, luźniejsza, też trochę oversize, więc zwracam na to uwagę. Jeśli lubicie dopasowane, no to rozmiar mniejszy, XS Wam wystarczy wówczas wtedy, ale no Oversize lubię. No i kolor zielony. Znów jestem tutaj bardzo zadowolona z wyboru. No ale jeansy, powiem Wam, mierzę po raz pierwszy i jestem zachwycona. Ściągnęłam przed chwilą metki i strzał w dziesiątkę. Także <laughs> bardzo mi się to podoba. Dajcie znać, która z tych rzeczy wpadła Wam w oko, może która stylizacja spodobała Wam się najbardziej. A jeszcze zrobimy sobie ujęcie właśnie tych spodni.